Hej, hej, hej! Dzisiaj Artur poszedł już do szklarni sadzić arbuza, a ja tutaj idę sobie, bo zobaczcie, ile tego wszystkiego jest, to co wszystko kupiliśmy. I on poszedł w szklarni sadzić arbuz i kukurydzę, a ja mam tutaj różne kwiaty. Ja muszę też coś z tym zrobić, bo przecież kupiłam to wszystko. I co? A wiecie, że pogody nie było. Mój smutku, rzeżucha, widzicie, ja nie miałam czasu przed... O, Maciejkę muszę dosiać, bo tam mi zmarzła. No i mam te różne takie kwiatki, ja muszę, ja muszę sobie zrobić miejsce na kwiatki. Może nie wszystkie, bo wszystkich na pewno nie dam rady posiać, bo to jest tego tyle. Coś tam na przyszły rok sobie na pewno z, yy, zasieję, ale to jest piękne, to bym chciała. Muszę Artura zmaltretować, żeby mi takie poletko zrobił do tych kwiatków, bo tam, gdzie mam rabatkę, to tam już nie mam miejsca, to znaczy bym jeszcze znalazła, ale nie chcę tam tak ugniata, ugniatać, bo tam jest naprawdę dużo tych kwiatów, więc ja bym jeszcze sobie gdzieś w ogrodzie, tam na samej górze, tam jest pięknie, zawsze słońce świeci, i ja bym sobie tutaj jeszcze coś posiała. Te bym posiała, taki aster. Może ten nie, bo te, to, te, ta mieszanka też jest piękna, jejku. Muszę zobaczyć, co kiedy się sieje i, i idę robić, no. Będę, będę działać, będę, będę, będę działać. Rzeżuchę sobie zostawię na następny rok. E, jest dzisiaj jeszcze bardzo ciepło. Powiem Wam, ile jest na termometrze. Jeju, jest trzydzieści pięć stopni w, w słońcu. trzydzieści pięć stopni jest. Jest bardzo ciepło, a w szklarni to w ogóle jest ciepło. Także idę i zaraz Wam pokażę, co robimy. Przyszłam tutaj, gdzie siałam Masiej, Maciejkę i zobaczcie, rośnie, coś tam rośnie. Jednak już się bałam, że nic nie będzie, ale już widać drobne jakieś listki są, także nie muszę chyba siać jeszcze raz. Podleję ją dzisiaj, bo już jednak jest piąty dzień yy, słońce bez deszczu, więc jednak nie, nie zmarzła. Ale tutaj widzę, że nic nie ma, no chyba że jeszcze wzrośnie.
No. Także fajnie. Dobra. O, te jakie się ładne zrobiły. Nowe urosły. A niestety, no tutaj nie wiem, czy on jeszcze da radę. Ten, co zmarzł. Chyba nie da rady. No hej. Dzisiaj stoicie w szafce z herbatami. <laughs> Co wy na to? <laughs> No, ja myślę, że dobrze, dobrze. Ja myślę, że myślę, że dobrze wam się tam siedzi. A ja robię właśnie, przyszłam do domu, e, posiałam takie kwiatki, nie mam tutaj opakowania, ale tak, okazało się, że maciejki siać nie muszę, bo tam jest, e, już są małe listki, więc na razie nie będę tego ruszała. Jeśli jakieś ziarenka zamarzły, to to gdzieś tak za tydzień powinno wyjść, bo one już po prostu nie wzejdą. E, I wtedy tam dosieję, ale jeszcze na razie poczekam, bo to jeszcze jest taki początek. I posiałam takie, e, takie inne, jednoroczne posiałam, które w czerwcu powinny już zakwitnąć. E, dosiałam do, do doniczek. Tam, gdzie mi zamarzły... Jezu, jak one się nazywają? No, zamarzły mi trzy, mówiłam.
Normalnie mam dziurę w mózgu. Co jedna mi przeżyła, a trzy mi zamarzły. Dobra, nieważne. Jak mi się przypomni, to tutaj wam napiszę, a jak nie, to już nic nie napiszę. W każdym razie e, mniejsza z tym. I tam w to miejsce ja je wykopałam, bo to korzenie zmarzły, bo myślałam, że jeszcze może mi urosną, ale niestety. No i co zrobiłam? No i dokopałam, yy, wykopałam te korzenie i posiałam, yy, posiałam nasionka innych kwiatków. Także zobaczymy, czy coś mi z tego wyjdzie. No powinno wyjść. Yy, no ale zobaczymy. A teraz robię pomidorową. Ja pomidorową robię yy, zawsze z tych pomidorków yy, z puszki. Także mam dwie puszki yy, pomidorków. I tutaj już mam zupkę, mi się gotuje. Tak, nie wiedziałam, jaką zupę chcę zrobić. Wiedziałam, że jakąś chcę. Na początku myślałam sobie, że rosół, ale... O, tutaj już mi się robi. Ale jakbym rosół robiła, to by Artur nie zjadł, bo on tak nie do końca. Tam sobie wypije, ale tak wiecie, sam tak ze szklanki to sobie wypiję. Chociaż z drugiej strony mam jeszcze od wczoraj te kotlety i mam jeszcze te klopsy, więc to by sobie, to sobie dzisiaj zje. Ale ja sobie zjem mm, pomidorową, ugotuję z makaronem. Mam ochotę na, na mm, coś z makaronem, tylko jeszcze nie wiem jaki makaron. Ale zaraz zobaczę, co ja tutaj mam. O, chyba już wiem. To chyba będzie dobra decyzja. Taki, taki będzie pyszny. Taki będzie pyszny. Kolanka. Tak, to będzie dobry wybór do, do pomidorowej, jak najbardziej. Muszę posmakować, czy jeszcze soli przypadkiem nie muszę dosypać. Ale dzisiaj tak, dzisiaj jakąś ochotę na zupę mam. No, jeszcze trochę. Jest tak ciepło na dworze. Wiecie, w, w domu zawsze jest chłodniej. E, w domu jest chłodniej, a na dworze jest tak gorąco. Artur poszedł siać y, kukurydzę. Y, arbuza już zasadził. Zasiał y, w szklarni. Jeszcze kukurydzę. Y, tam gdzieś na ogrodzie chcę mm, y, posiać. No i, i tyle. Zobaczymy, co mu z tego wyjdzie.
No, a ja nie wiem, wiecie co, już sobie myślałam, że dzisiaj rano będę jechała do lekarza, bo tak mnie wczoraj ten, ten brzuch bolał i tak, tak mówię, kurczę, może mam jakieś zapalenie, może jakieś... Mm, bo wiecie, tak się naczytałam w internecie, to jest najgorszy błąd człowieka, że jak coś człowieka boli, to sobie czytasz. A brzuch, brz, ból brzucha na dole, po lewej stronie to zapalenie jajników, a trochę wyżej to trzustka i coś tam. I wiecie, ja się tak naczytałam, to się już przeraziłam, mówię, matko, pewnie mam jakieś zapalenie. I jeszcze, jeszcze mówię, teraz, teraz co? No i mówię, dobra, to zadzwoniłam się, zarejestrowałam, ale mówię, o, to mogę tak, mogę nie wytrzymać tak długo. No i mm, pani mi powie, zadzwoniłam jeszcze raz, pani mi powiedziała, że mogę przyjść od ósmej trzydzieści do dziesiątej i może mnie, mnie pani doktor przyjmie, no ale, ale wiecie, tak mi jakoś już pod wieczór troszeczkę mi, mijało. Pomimo tego, że nie wzięłam żadnych tabletek, tak mi przechodziło, przechodziło, ale tak jeszcze coś tam i tak mówię, no nie wiem, no nie wiem za bardzo, bo też już się spotkałam kiedyś z tym, że tak mnie bardzo bolał brzuch i kiedyś pojechałam, Artur mnie wziął i pojechałam do szpitala. E, to było bardzo późno wieczorem i tak mnie lekarz skrzyczał, że, e, że, że tutaj się życie ratuje. Zresztą, wiecie co, już nie raz zostałam ja skrzyczana, raz byłam z siostrzenicą też z takim mega brzuch, bólem brzucha, też zostałam e, okrzyczana zupełnie w innym szpitalu, że e, zawracamy głowę, że tutaj się życie ratuje. E, I ja mówię, no dobrze, ale skąd ja mam wiedzieć, co mi jest, jeśli naprawdę jest jakiś taki ból przeszywający i, i pomimo tabletek i tak dalej nie ustępuje, no to różnie to może być. Ja mówię, no to skąd ja mam wiedzieć, czy to jest y, nie, nie ratowanie zdrowia czy życia, no. I wiecie, tak mnie wtedy, jak ja pojechałam z tym bólem brzucha, to tak mnie lekarz okrzyczał, że wszystko jest ze mną dobrze, że co ja sobie wymyślam, że po prostu yy, mam uraz taki, że wolę poczekać, wolę nie gdzieś tam od razu jeździć, bo no boję się takiej właśnie reakcji, że mm, co sobie tam pani wymyśla. Ja wiem, że wiecie, raz sobie, raz może nic człowiekowi nie być, a za drugim, trzecim razem może coś być, więc yy, no nie powinno tak być, że człowiek zostaje ochrzaniony, bo przyjechał, bo to nie jest tak, że ja sobie jeżdżę w ramach rozrywki, czy mi się nudzi w domu i ja sobie postanowiłam w, po nocach jeździć yy, na ostry dyżur, nie? Więc nie wiem, co, co, co tam sobie lekarze myślą, bo ja wiem, że to jest ich praca i to jest codzienność, ale ja jadę tylko w momencie, kiedy się faktycznie o siebie martwię.
Nie jadę sobie w ramach rozrywki, bo się akurat aktualnie nudziłam i spać mi się nie chciało, to sobie pojechałam. Więc trochę tak niefajnie, no niefajnie wtedy naprawdę zostałam potraktowana. Dwa razy mi się już taka sytuacja zdarzyła. No ale, no i teraz wiecie, tak jestem. Artur mówi do mnie, to chodź pojedziemy, już jeszcze dzisiaj rano się obudził o siódmej i mówi, jak się czujesz? Ja mówię, no że nie wiem, bo w sumie jeszcze śpię. No mówi, to lepiej może pojedziemy. Ja mówię, a nie, on mówi, a no bo ty się boisz, bo teraz nie chcesz do lekarza, bo na pewno cię boli, tylko mi nie mówisz prawdy, ble, ble, ble. Wiecie, nie? No coś w tym jest, bo jednak y, boli mnie troszeczkę jeszcze, ale już nie aż tak jak wczoraj. Już jest lepiej, tam wiecie, nic nie robię. Takiego żadnego wysiłku. Ten kręgosłup sobie maścią, tam Artur mi wczoraj dwa razy posmarował. Nie wiem, czy to wszystko wrzucić. A, wrzucę. No i wiecie, no nie wiem, bo to też tak jest, że u kobiet to tak różnie, no zależy po prostu jaki dzień i w ogóle, no ale jakoś tak nie powinno mnie w tym czasie nic boleć, no nie wiem, no. I to tak z jednej strony człowiek się martwi, a z drugiej strony bo może być to, no tak, nie wiem, bo takie trochę to jest podobne jakby do zapalenia pęcherza, tylko nie jakieś szczypanie, tylko pieczenie, tylko no ból, takie coś jakby, no nie wiem, ciężko mi określić. Wiecie, ja tam sobie mogę wymyślać, ale zobaczę, no nie będę na razie jeszcze biła na alarm. Jakby coś, to zawsze do lekarza można podjechać. Znaczy, no nie zawsze, ale no wiecie, jeśli nie jest to aż taki ból, że nie mogę tu wytrzymać, to może nic takiego strasznego. Także no mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Yy, I teraz yy, jutro albo pojutrze chcemy jechać na ryby. Jak wszystko by było dobrze. Yy, Jakby nic tam yy, mi nie było gorzej, to chcemy jechać na, na ryby, więc będę musiała przygotować, jeszcze dzisiaj się dowiemy, bo mamy jechać z kolegą, chcemy zabrać y, kolegę y, na ryby i y, będę musiała będę musiała się y, dowiedzieć jeszcze, bo nie wiem, trzeba będzie pojechać kupić jakieś bułki czy coś, bo trzeba zrobić jakieś bułki, a mam tylko chleb. A tak wiecie, nad jezioro to tak chociaż, nie wiem, może grilla sobie nad jeziorem zrobimy, może lepiej grilla, ale to też trzeba by było mięso wyjąć, kiełbasę wyjąć z zamrażalnika, także no i tak muszę dzisiaj wiedzieć i tak. Dobra.
Ale mam herbat dużo. A, chciałam Wam powiedzieć, dobrze, że Was tutaj mam, bo jednak ta inka karmelowa nie smakuje mi aż tak bardzo jak czekoladowa. Jednak się okazuje, że czekoladowa o wiele smaczniejsza jest. Jest bardziej intensywna, nawet pachnie o wiele bardziej. No, no nie jest to, nie jest to czekoladowa, nie jest tak, wiecie, tak wyrazista. Bo inka czekoladowa to tak y, bardzo przypomina w smaku czekoladę gorącą, jakbyście pili. E, tylko nie aż tak słodka, nie aż tak mocna, wiecie, bo ja słodzę, ale no ogólnie z zapachem i tak dalej przypomina czekoladę gorącą. A ta inka karmelowa to jest bardziej zbliżona taka do, no, do no, normalnej, bezsmakowej. Tak słabo jest wyczuwalny ten karmel. Także ja go tam wypiję. Właśnie sobie teraz zrobię tego, te, tą inkę i jakoś go dopiję, ale następnym razem jak będę kupowała, to czekoladową. No bo widzicie, ja na przykład bardzo lubię wszystko w karmelu, lubię jakieś tam, e, e, bardzo uwielbiam tą czekoladę wedla karmelową, e, karmelowe lowe. Mm, bardzo, po prostu dałabym się za, za nią pochlastać. To jest jedyna czekolada taka, którą e, no naprawdę lubię, może dlatego, że jest taka inna. Znaczy lubię też zwykłe, inne, różne, z nadzieniem truskawkowym, ale nie aż tak bardzo jak ta karmelowa, to jest pycha. I co jeszcze chciałam powiedzieć? I jeszcze chciałam powiedzieć, że właśnie sobie zaraz zrobię mm, tą inkę i dokończam zupę i widzimy się jeszcze, nie wiem, jeszcze się widzimy, jeszcze się widzimy, ale jeszcze nie wiem za ile czasu. <laughs> Pa! No dobra, zrobiłam sobie inkę, e, włączyłam sobie telewizor i teraz będę sobie się dzisiaj jeszcze e, oszczędzać. Będę już sobie dzisiaj siedziała. E, zupka się gotuje. E, I nie wiem, czy mówiłam? Boże, mam sklerozę. Czy mówiłam, że będę przyjaciółki oglądać? Będę właśnie przyjaciółki oglądać. Nie wiem, czy mówiłam. No, w każdym razie sobie włączyłam e, telewizor i będę sobie oglądać przyjaciółki, bo już jest nowy odcinek. Już niestety nie mam zaległych. Mogę oglądać tylko to, co już na bieżąco leci. Mm, także no <clears throat> nie mam już y, takich zaległych, że mogę sobie usiąść i dwa odcinki na raz obejrzeć. Już mi tylko jeden został taki y, najnowszy, więc No ale nie ma co narzekać. Lepiej jeden niż wcale. No, ale na kolejne będę musiała czekać do przyszłego tygodnia. Także niestety, no lecą na razie e, głupie reklamy. E, gumy Juicy Fruit, po prostu jest tak kretyńska ta reklama, że w ogóle niektóre reklamy to wiecie co, nie mam słów. A najgorsze jest to, że najwięcej reklam u nas w Polsce jest e, leków, nie? Jak normalnie dla lekomanów. E, praktycznie co druga reklama to są suplementy diety, e, albo jakieś tam, wiecie, mm, syropy, tabletki na y, zapalenie pęcherza, na sraczkę, na żygaczkę i na inne różne dziwne dolegliwości. I to tak wygląda, jakby chociaż gdzieś kiedyś yy, w jakimś, w jakichś, nie wiem, w wiadomościach czy w panoramie gdzieś kiedyś słuchałam, że Pola, w Polsce sprzedaje się właśnie najwięcej lekarstw, że Polacy to są lekomani autentycznie, więc no coś w tym musi być, bo tych reklam naprawdę, nie wiem, czy ktoś jeszcze to zauważył, że tych reklam yy, z lekarstwami, z prochami to jest naprawdę no multum. Naprawdę. O, syrop, no zobaczcie, teraz oglądam, leci szósta reklama, z czego trzy już były yy, lekarstwa. No. Dobra, bo y, zaczyna się, także y, pa.
Wybaczcie, że sprawiłem wam tyle bólu.
Mieszkać. Czarek szuka już dla nas czegoś większego. Też uważam, że to super.
To już jest ten moment, że powinniśmy wyznaczyć pewne zasady.
Ale mi tu wszystko urosło. Zobaczcie, zrobiłam gar. Normalnie pięć litrów zupy mam. Tylko że tam jeszcze jest mięsko, które wyjmę. E, ale mm, dobra, nakładam sobie, bo już nie mogę się doczekać. No hej. Ja już wykąpana, jest już późno, bardzo późno. E, I siedzę sobie na balkonie. Chciałam jeszcze wyjść do ogrodu, ale e, jestem tutaj na górze, montuję film i jest mi tutaj bliżej na balkon. O, zobaczcie, jak samolot leci. No, samolot sobie poleciał. A ja sobie siedzę. E, mam tutaj moje goździki w doniczce.
Dopijam herbatkę, zjadłam taką lekką kolację, takie wiecie, chlebki ryżowe. I tyle. I będę się z wami żegnać, bo już jest późno. A w sumie to ten vlog to w ogóle nie wiem, ile będzie trwał. No a tak naprawdę nie mam co nagrywać, bo już jest ciemno, jak widzicie. A tak e, po kąpieli zobaczyłam, że naprawdę, jeju, jak mi się buzia opaliła przez te kilka dni. No kilka, no pięć, pięć dobrych, naprawdę ponad dwadzieścia stopni e, dni. Także no nie, nie ma co ukrywać, że trochę jednak było tych dni ciepłych. I jeszcze mają być. Także dlatego mamy w planach się wybrać na rybki. No, mam nadzieję, że... O, teraz jest cicho, bo samochody przestały jechać. No dobra, będę się z wami żegnać. Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędzi- spędziliście ze mną ten czas. Trzymajcie się. Pa, pa!